Godzina 4. Zobaczymy, jak to wygląda na zewnątrz. A wygląda naprawdę tutaj kapitalnie.
Drodzy Państwo, no pierwsze wzruszenia, pierwsze łzy już po policzkach popłynęły, a to dopiero początek.
Ogrodzimy go miłością, może upieczemy chleb. By się przejrzeć w niej, odnaleźć w niej.
Świetny klimat, jest dużo drewna, jest dużo pięknej przestrzeni, dużo przyrody. Sprawdźcie koniecznie ten obiekt. Tutaj ścianka pary młodej. Widać tą przyrodę dookoła. Zobaczcie, błogi spokój. To jest naprawdę unikatowe miejsce. Sala na wyspie. Było bardzo milutko i otoczenie 10 na 10.